To poparcie dla związków partnerskich, tak jak rozmawiamy, przecież jest, jest ogromne w, w Polsce i nie wywołuje już praktycznie żadnych emocji w, u większości Polaków.
No więc właśnie, a swoją drogą myśli pan, że prezydent obecnie urzędujący podpisałby taką ustawę? Bo na przykład ta e, ustawa o mowie nienawiści zawetowana trochę mnie zdziwiła pana.
Mnie, te, mnie też, ale ja uważam, że on już niczego nie, nie, nie podpisze w taki normalny, oczywisty sposób, ponieważ ta, ta prezydentura dobiega końca w stylu no, nie najlepszym, tak najdelikatniej bym powiedział. I z jednej strony mamy albo weto, a z drugiej a, albo, albo w odesłanie do Trybunału Święczkowskiego, tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego, co wiadomo, że, że na święty nigdy tam ta ekipa się tym nigdy po prostu nie zajmie, bo ona nie, się, nie zajmuje się dzisiaj ustawowym, konstytucyjnym założeniem, podstawą funkcjonowania normalnego Trybunału Konstytucyjnego. Więc to zostawiam. Nie wierzę, nie wierzę już w to, że można będzie współpracować z prezydentem w takich sprawach oczywistych. On liczy dni, ostatnie dni do końca swojej kadencji i myśli o tym, co będzie robił po zakończeniu kadencji.
A wie pan może, co będzie robił?
Nie, nie wiem, wiem, że, że pewnie będzie szukał miejsca swojego w polityce. To jest pytanie o wybory, o wynik wyborów, wy, wy, wynik yy, wyborczy kandydata PiSu popieranego przez PiS, Karola Nawrockiego.